Witamy Was serdecznie w kolejnym odcinku naszego podcastu i dzisiaj razem z Jankiem porozmawiamy o narzędziach w pracy pośrednika.
A więc będziemy rozmawiać o takich narzędziach, z jakich korzystamy na co dzień, czyli trochę tajników z branży pracy pośrednika.
Porozmawiamy też o narzędziach, które są dostępne. Zrobimy taki krótki przegląd rynku.
Ula, jak zaczynamy pracę jako pośrednik, to na początku jest oczywiście telefon, komputer czy takie codzienne narzędzie pracy. Powiem Ci, jest ciekawy taki temat odnośnie samochodu. Jest taki trochę mit, nie mit, że pośrednik musi koniecznie mieć samochód. Ja się nie do końca z tym zgadzam, bo uważam, że oczywiście, jeżeli sprzedaje się działki albo rzeczywiście wymagane jest takie poruszanie się, gdzie nie ma komunikacji miejskiej, to jak najbardziej ten samochód jest potrzebny. Niemniej jednak, jeżeli jesteśmy pośrednikiem działającym głównie w mieście, w jakichś już dobrze rozbudowanych aglomeracjach miejskich, to nawet paradoksalnie może być atut, że się głównie poruszamy komunikacją, ponieważ jesteśmy w stanie doradzać klientom, jak możemy optymalnie dojechać do takiej czy innej nieruchomości.
Ja pamiętam, że na początku swojej pracy jako agent nieruchomości takiego auta nie posiadałam. Ja je zakupiłam dopiero później, więc myślę, że tutaj nie ma żadnego problemu w tym, żeby rozpoczynać swoją karierę i auta nie posiadać.
No właśnie, więc mamy taki mały micik na rozgrzewkę. Jeśli chodzi o wyszukiwanie ofert, gdzieś my musimy znajdować te nieruchomości, które pozyskujemy, później sprzedajemy. Jak z Twojego doświadczenia się do tego, no i z czego korzystamy?
Janku, tych narzędzi jest naprawdę dużo. Może powiedzmy, po co my korzystamy z tych narzędzi, żeby ułatwić sobie pracę i zaoszczędzić czas, który byśmy tracili, wykonując tą pracę z różnych CRM-ów czy systemów do wyszukiwania, na przykład ofert prywatnych. Korzystamy ze specjalnych systemów. Oczywiście wiesz, że ja jestem fanką jednego, ale tutaj może nie będziemy zdradzać konkretnie którego. Nie mamy tutaj żadnego lokowania produktów, nikt nam za taki przegląd nie zapłacił, więc jesteśmy tutaj zupełnie subiektywni. Moi drodzy, na rynku mamy dostępnych kilka systemów do przeglądania ofert prywatnych. Myślę, że najpopularniejszy to SATS, AdRadar, Nbot, mamy PopKRN jeszcze dostępny, Investoro, ale też Moniter.
No tak, ale jaka jest przewaga tych systemów nad takim tradycyjnym wyszukiwaniem, powiedziałbym, na pieszo, tak? Czy po inaczej portalach?
Myślę, że najważniejszym jest, Janku, to, że możesz zostawiać sobie komentarze, notatki, możesz zaznaczać, które spotkanie umówiłeś, jaki klient życzy sobie z Tobą kontaktu później. Możesz tworzyć teczki dla klientów, na przykład w sytuacji, kiedy poszukujesz nieruchomości dla kogoś, dla jakiegoś klienta, możesz tworzyć teczkę na przykład pod nazwiskiem tego klienta, do której wrzucasz nieruchomości, któremu na przykład zaprezentowałeś czy przesłałeś.
No to jest rzeczywiście korzystne, tak też z tych systemów, z których różnych miałem okazję korzystać. To były popularne i takie pomocne funkcje, a powiem Ci, że to, co mi się też podobało, to to, że często miałem wiele ofert po prostu w jednym miejscu. Nie musiałem się rozpraszać przeklikiwaniem po różnych tam programach, mogłem po prostu skupić się bezpośrednio na zadaniu, które wykonywałem.
Tak, myślę, że zdecydowanie szukanie na pieszo ofert prywatnych na wszystkich portalach, których jest dosyć dużo dostępnych, będzie zajmowało Ci więcej czasu niż korzystanie z jednego systemu, który te oferty po prostu zbiera. Tym bardziej, że te systemy, one dobrze działają, one szybko aktualizują nowe ogłoszenia, które się pojawiają, więc to jest duże ułatwienie dla agentów nieruchomości, jeżeli z takiego systemu korzystają.
Myślę, że jest to też duża przewaga biur w stosunku do po prostu osób samodzielnie poszukujących gdzieś mieszkania.
No tak, oczywiście na wszystkie narzędzia będzie potrzebny dodatkowy budżet.
Przejdźmy może do wyceny, bo to jest bardzo duża część naszej pracy, czyli umiejętne wycenianie nieruchomości.
Ja myślę, Janku, że tutaj musimy zaznaczyć, że żaden system wycen nie zastąpi doświadczenia i umiejętności pośrednika, więc proponuję, żebyśmy brali pod uwagę jako osoby doświadczone naszą wiedzę, którą oprzemy na na przykład raportach cen rynkowych, które oferuje NBP czy GUS.
Ja myślę też, że na początku dla takiego początkującego pośrednika przede wszystkim wyznacznikiem ceny właśnie będą te raporty, wyceniarki, ale im więcej zdobędzie doświadczenia, tym ta relacja będzie się zmieniała, nie? Czyli z czasem te właśnie wszystkie wyceniarki, raporty będą stanowiły tylko i wyłącznie narzędzie, ponieważ już na własnym doświadczeniu możemy się opierać, żeby tą cenę już dokładnie określić.
Oczywiście, ale jeżeli jesteś początkującym agentem, który jeszcze nie sprzedał wielu nieruchomości, to możesz się, tak jak już wspominałam, posiłkować specjalnymi portalami, które zajmują się wyceną nieruchomości. Bardzo popularnym portalem jest Sonar Home, mamy Evaluera, mamy Urban One, więc wybór tych narzędzi jest naprawdę duży.
Tak, przy czym widać, że część tych narzędzi jest ogólnie dostępnych, czy to po zwykłym, nie wiem, zalogowaniu się, zarejestrowaniu, czy no, nie wiem, NBP czy GUS to tak naprawdę nie wymaga niczego innego, jak po prostu odnalezienia tych informacji, no ale część stoi za paywallem, no i z mojego doświadczenia te najbardziej szczegółowe, gdzie jest dostęp do największej ilości cen transakcyjnych i najbardziej aktualnych, tak?
I najbardziej aktualnych, to też musimy zaznaczyć.
Ale nawet wiesz, jak chcemy skorzystać z rejestru cen nieruchomości ze starostwa, to i tak musimy zapłacić, tak? Więc jakiś paywall mimo wszystko, im lepsze dane, no to niestety stoimy za jakąś taką granicą, gdzie no musimy zapłacić, żeby pozyskać te informacje. Tego się nie ominie.
Oczywiście.
I też myślę, że ta końcowa wycena nieruchomości mimo wszystko musi zakładać oględziny i to, co się dzieje na miejscu, czyli takie wrzucenie po prostu danych w jakiś taki system nie da nam finalnego efektu. Musimy to zawsze zweryfikować.
Oczywiście bardzo często nie mamy dostępu do informacji na temat stanu nieruchomości, na temat jej standardu, jeżeli chodzi o wnętrze. Więc końcową wycenę doświadczony pośrednik będzie opierał na swoim doświadczeniu i danych, które otrzyma z systemów oferujących wyceny.
Następnym takim kolejnym naturalnym punktem jest przygotowanie oferty. No i na różnych płaszczyznach. Zacznijmy może od tego najciekawszego być może, i to jest fotograf, robienie zdjęć.
Są agencje, które korzystają z profesjonalnego fotografa wnętrz, czyli outsourcują tą usługę, ale są też biura, które wykonują sesje zdjęciowe samodzielnie, mają do tego aparaty, czy robią te zdjęcia telefonem. Ja tutaj nie będę też dużo na ten temat mówiła, ponieważ ja tą usługę outsourcuję, nie wykonuję sama zdjęć, ponieważ nie jestem w tym zakresie specjalistą.
Czy uważasz, że jest jakaś zależność między potencjalnie ceną nieruchomości a usługą, jaką zamawiasz?
Myślę, że zdecydowanie. Myślę, że im nieruchomość jest droższa, tym lepszy fotograf wnętrz będzie potrzebny do wykonania tych zdjęć. Im lepiej będzie zaprezentowana, tym wyższą cenę możemy osiągnąć przy sprzedaży tej nieruchomości.
Takie fajne narzędzie od jakiegoś czasu stosuję i to są takie raporty przygotowujące pod sesję zdjęciową, bo w tym wszystkim też jest jednak ten sprzedający, czyli osoba, która na co dzień użytkuje. I im lepiej zostanie to mieszkanie, powiedzmy, przygotujmy, jakby omówmy to na przykładzie mieszkania, im lepiej mieszkanie wcześniej zostanie przygotowane do homestagingu, tym lepszy będzie efekt tej sesji oraz też tak myślę, że ten pośrednik musi wcześniej się przygotować, w jakim on właściwie chce stylu zrobić, no bo to nie można tego robić po prostu na jedno kopyto. To trzeba dostosować do tego, co chcemy osiągnąć.
No myślę, Janku, że tutaj bardzo fajny temat poruszyłeś, już wspomniałeś o homestagingu. Ten homestaging, który my oferujemy, mamy, bądźmy szczerzy, mamy cały magazyn rzeczy, które oferujemy przy homestagingu. My jako pośrednicy dobieramy odpowiednie dodatki, no bo prawda jest taka, że nie wszystkie nasze rzeczy pasują do każdego mieszkania. Więc tutaj też jako narzędzie traktujmy to, żeby odpowiednio wybrać wystrój, odpowiednio dobrać kwiaty. Niejednokrotnie są żywe kwiaty, one bardzo ładnie wyglądają na zdjęciach, bardzo dobrze prezentują się szczególnie w tych nieruchomościach premium.
Zgadzam się w pełni. Nie jest to <laughs> zawsze łatwe do dobrania. Przyznam, że ja się bardzo lubię doradzać naszych koleżanek, jakie kwiaty wybrać, <laughs> bo mi nieraz tej wiedzy brakuje. Ale efekt jest zupełnie inny. No, mimo że dzisiaj sztuczne kwiaty z różnych popularnych firm zajmujących się po prostu produkcją takich kwiatów, efekt potrafi być niezły, ale żywego kwiata no nie zastąpi, jeżeli chcemy osiągnąć pewien efekt, nie?
Tak, myślę, że żywe kwiaty są bardzo ciężkie do zastąpienia, ale jeszcze przed tym, zanim te kwiaty, poduszki, te wszystkie zasłonki do tego mieszkania zaniesiemy, musimy odpowiednio przygotować, tak jak powiedziałeś, właściciela, przesłać mu listę rzeczy, które należy wykonać przed naszym homestagingiem, no bo nie chcielibyśmy zastać nieruchomości, która jest nieposprzątana, czy która ma pełny zlew naczyń. Oczywiście, jeżeli właściciel przekazuje nam wcześniej informację, że nie jest w stanie posprzątać mieszkania, my jesteśmy w stanie zorganizować wcześniej osobę, która posprząta, czy przygotuje tą nieruchomość, ale musimy też o tym wiedzieć. Z inną świadomością wtedy przygotowujesz plan sesji zdjęciowej, prawda?
Mhm. To jest tam też cały ten aspekt tego odpersonalizowania mieszkania, prawda?
Tak, oczywiście, no to już jest kwestia pracy osoby, która wykonuje ten homestaging, żeby zabrać zdjęcia, ramki z przestrzeni, którą będziemy fotografować. Nie każdy właściciel też życzy sobie, żeby takie detale życia prywatnego pokazywać.
No dobrze, a przejdźmy do pisania oferty. Czym uważasz, że dobrze jest się kierować przy pisaniu oferty?
Ja myślę, że należy podkreślić atuty nieruchomości, pokazać, dlaczego ta nieruchomość tyle kosztuje, na przykład, że są drewniane okna, czy że ma drewnianą podłogę w środku to mieszkanie, czy jest wyższy standard nieruchomości, wysoki sufit, marmury w łazience. To należy z pewnością zaprezentować w ogłoszeniu. I kolejnym narzędziem, z którego pośrednicy mogą korzystać, są programy, które służą do rysowania planów nieruchomości. Już wspominaliśmy na wcześniejszych naszych podcastach, że rzeczywiście ten plan pomaga uświadomić kupującemu, jak może kupowane mieszkanie zaaranżować.
Mhm. Ja też nieraz korzystam z usług profesjonalistów, którzy po prostu zajmują się rysowaniem rzutów. No a to już zależy od tego, jaka jest nieruchomość, czy to jest coś, co jestem w stanie sam sobie w programie narysować, a gdzie sobie analizuję, że trochę szkoda mi tego czasu, wolę po prostu to outsourcować, zapłacić, żeby ktoś to <clears throat> zrobił za mnie.
Ale na pewno zawsze masz przy sobie dalmierz, prawda?
Zawsze. To jest taki mój standardowy gadżet, dalmierz i miarka.
Dobrze, Janku, to w takim razie mamy plan nieruchomości, mamy ogłoszenie. Gdzie to ogłoszenie opublikujemy, jakie są nasze narzędzia i w jaki sposób je publikujemy, bo to też ma znaczenie. Jako agencja korzystamy ze specjalnych CRM-ów dla biur nieruchomości, dzięki którym ogłoszenie jest umieszczane w jednym miejscu, w jednym CRM-ie, a stamtąd eksportowane na wszystkie portale, z którymi współpracujemy.
Myślę, że to takich najbardziej popularnych możemy zaliczyć Asari, Virgo, Immo, ten Esti CRM.
Tych portali, które nam ułatwią pracę w zakresie publikowania nieruchomości, jest naprawdę wiele. Myślę, że tutaj jest kwestia taka, na co kogo stać, kto jaki budżet chce przeznaczyć na swój CRM, ale też przede wszystkim jakie ma potrzeby, bo są CRM-y bardzo proste, ale są też CRM-y bardziej skomplikowane.
Powiem Ci, kiedyś korzystałem z tego CRM-u, gdzie tych funkcji była po prostu mnogość, a finalnie i tak korzystaliśmy tylko i wyłącznie z małego zakresu. Więc tak, ja też jestem tego zdania, że po prostu trzeba to sobie dopasować do moich potrzeb, tak? Nie trzeba od razu kupować nie wiadomo jakiego.
Myślę, Janku, że też każdy ten CRM ma okres próbny, gdzie agenci mogą sprawdzić, czy im odpowiada, czy jednak mają większe potrzeby i poszukują czegoś innego.
To wrzucę może teraz jeszcze coś takiego, coś, co już nawet wśród klientów, jakby wśród osób nie zajmujących się tym zawodowo, ta nazwa się gdzieś obiła, jest to MLS.
System wymiany ofert międzyagencyjnych.
Dokładnie tak.
Jest to ciekawa forma, która u swoich podstaw ma sprzedaż no, międzyagencyjną, ale również off-market, tak? Czyli te oferty mają się bardzo szybko pojawiać w tym systemie, dzięki czemu pośrednicy z założenia mają możliwość szybkiej wymiany ofert, często jeszcze zanim ta oferta po prostu zostanie opublikowana na innych portalach.
Tak, to jest zdecydowanie narzędzie, które ułatwia współpracę międzyagencyjną.
Niemniej jednak sądzę, że to jaką formę współpracy ktoś sobie wybierze, czy umowy otwarte, czy umowy na wyłączność, czy praca głównie międzyagencyjna, czy z klientem, że tak powiem, z ulicy, przy czym nie musi stać to w sprzeczności, no to każdy musi sobie wybadać, jaka forma współpracy jest dla niego najlepsza i najbardziej dla niego wygodna.
No tak, bo musimy zaznaczyć, że raczej umów otwartych w MLS-ie nie publikujemy.
No byłoby to trudne, <laughs> tak powiem, kto pracował na MLS-ie, wie, jakby to było trudne do zrealizowania. Ula, jak uważasz, które z portali dzisiaj są najbardziej istotne, jeśli chodzi o publikowanie ofert?
Myślę, że w czołówce będzie Otodom. Później umieściłabym Morizon. Kolejne miejsce na podium nieruchomości online. Ostatnio bardzo mocno na popularności zyskuje GetHome, z którego mamy coraz więcej zgłoszeń. Tych portali jest naprawdę dużo. Tutaj można współpracować z 20 portalami. Pytanie, jakiego standardu mamy nieruchomości, bo na przykład OLX sprawdza się głównie dla ofert najmu mieszkań, prawda?
Myślę, że tak. A czy ty widzisz jakąś taką tendencję, że na przykład zmienia się popularność albo skuteczność tych portali?
Tych zgłoszeń i zapytań mamy zdecydowanie najwięcej z Otodomu. I tutaj na drugim i trzecim miejscu, tak jak wspominałam, Morizon i nieruchomości online. Powiedziałabym, że te portale lubią się zamieniać kolejnością. Ja oczywiście mówię na podstawie tego, jakie zgłoszenia my otrzymujemy w biurze. W innych miejscowościach niż Warszawa czy województwo mazowieckie to podium może być zupełnie inne.
Ula, czy są jakieś możliwości, jak już opublikujemy tą ofertę na danym portalu, żeby zwiększyć skuteczność naszej sprzedaży?
Ta kwestia zależy od naszego budżetu, jakim dysponujemy. Są portale, na których możemy promować każdego dnia swoje ogłoszenie. Są portale, które mają jakieś na przykład pakiety na miesiąc, na 2 miesiące. I tutaj jako agent, który ma swoją bazę nieruchomości, wiem, kiedy nieruchomość trzeba promować, w jakie dni jest najwięcej wejść na ogłoszenie. Janku, a ty zgadłbyś, kiedy najwięcej klientów przeszukuje portale?
No powiedzmy, że pozwolę sobie na taki szacunek, że w godzinach pracy z rana,
W poniedziałek w porze lunchu.
w poniedziałek po lunchu.
Tak, najwięcej wejść na niektóre portale jest w poniedziałek w porze lunchu i wtedy też otrzymujemy najwięcej zapytań.
Ciekawe, ale dobrze jest mieć też dostęp do takich statystyk. Czy wszystkie portale dają dostęp do takich statystyk wejść i sprzedaży?
Jako agenci mamy specjalne pulpity z statystykami, z ilością odsłon i wejść, ale nawet z odkryciami numerów naszych telefonów. Więc rzeczywiście jako agenci możemy analizować razem z klientami statystyki ogłoszeń.
I krótkie, przewrotne pytanie, bo to się pojawia czasami na spotkaniach doradczych. Czy to promowanie rzeczywiście jest konieczne? Bo przecież ta oferta, nawet jeśli to pojawi się, nie wiem, na trzeciej, czwartej stronie.
Janku, ogłoszenie, które dodajesz, ono systematycznie spada coraz dalej. Prawda jest taka, że klient kupujący nie ma siły, cierpliwości, żeby przeglądać 20 ofert. On zazwyczaj przegląda pierwsze 3, pierwsze 4 strony na portalach ogłoszeniowych. Więc myślę, że zdecydowanie to promowanie ofert jest bardzo ważnym narzędziem w pracy pośrednika, szczególnie w naszym biurze, w którym umowy są krótkie. Nasze umowy są zawierane na okres 3-4 miesięcy. Mi jako pośrednikowi zależy w dużej mierze na dotarciu do jak największej ilości klientów, którzy zobaczą ofertę, zainteresują się i do mnie zadzwonią.
Czyli później mamy taką sytuację, telefon do nas dzwoni, mamy nawet prezentację, klient jest zainteresowany obejrzeniem, ale mówi, że jego po prostu na to nie stać, czyli musi pozyskać sfinansowanie. Jak możemy pomóc?
Może niekoniecznie, że nie stać, może lepszym warunkiem byłoby tutaj, że nie ma w tym momencie pieniędzy, ale posiada swoją zdolność kredytową. I my jako pośrednicy skorzystamy z może niekoniecznie narzędzia, <laughs> ale z wsparcia pośrednika kredytowego, który tą zdolność kredytową zweryfikuje, bo może się okazać, że rzeczywiście tego klienta na to mieszkanie po prostu nie stać.
Myślę, że ta współpraca dobrego pośrednika w obrocie nieruchomościami z dobrym pośrednikiem kredytowym to jednak jest klucz, zwłaszcza w dzisiejszych czasach, gdzie o ten kredyt jest coraz trudniej momentami.
Tak, zdecydowanie. Te sytuacje nie są proste, kiedy klient musi się kredytować i sprawdzenie jego zdolności kredytowej przez profesjonalną osobę ułatwia nam pracę i ogranicza ilość stresu związanego z ewentualnymi problemami, które mogą wystąpić w przypadku braku tej zdolności.
Tu chciałbym tylko zaapelować, że taka analiza potrzeb oraz dobranie właściwego kredytu rzutuje na obie branże, zarówno nas, pośredników, jak i pośredników kredytu. I warto mieć to na uwadze również pod kątem tego, żeby nie poczuł się klient oszukany, kiedy nagle musi, ma oczywiście mieszkanie, ale musi nagle płacić taką ratę kredytu, na którą zwyczajnie go nie stać. I przyznam, że cenię to sobie w naszym pośredniku, że on potrafi tak po prostu po ludzku do tego podejść.
Trochę sprowadziliśmy tutaj naszego Andrzeja do narzędzia, ale zdecydowanie myślę, że warto było o tym wspomnieć.
Narzędzia.
Ale przechodząc dalej, mamy również sprawdzonego notariusza, z którym współpracujemy od kilku lat, który również poniekąd bardzo pomaga nam w naszej pracy, ponieważ dla mnie i dla moich klientów zawsze jest ważne to, żebyśmy wcześniej mieli draft umowy, czy przedwstępnej, czy przenoszącej własność, tak żebyśmy mogli odpowiednio nanieść nasze uwagi, czy zaproponować stronom niestandardowe zapisy w tych umowach.
Tak, Myślę, że też taką wartością dodaną jest to, że zawsze jest możliwe, że możemy się dopytać na etapie takim operacyjnym, jak postępować z daną sprawą. Czy myślisz, że jeśli chodzi o teraz nowy temat, świadectwo charakterystyki energetycznej, też mamy jakieś możliwości, żeby skorzystać ze wsparcia?
Coraz więcej pojawia się stron w internecie, które oferują świadectwa charakterystyki energetycznej, więc fajnie jest mieć sprawdzoną osobę. My taką osobę mamy w biurze i zazwyczaj te świadectwa charakterystyki są przygotowywane w ciągu 24 godzin. I to jest taki aspekt dosyć nowy w polskich przepisach. Większość klientów o tym ciągle jeszcze zapomina.
A dla osób, bo bardzo dużo jest teraz ofert firm, które się tak oferują z tą usługą. Gdybyś miało określić, który parametr byłby dla ciebie najważniejszy w takiej usłudze, to jaki by to był?
Myślę, Janku, że czas wykonania takiego świadectwa charakterystyki energetycznej. Jest wiele osób, które oferują wykonanie tego świadectwa w ciągu 8 tygodni. Często klient kupujący nie będzie chciał czekać aż 8 tygodni, więc myślę, że ten czas jest bardzo ważnym aspektem.
Czyli żeby było szybko oraz żeby było pewnie, że na pewno będzie.
Tak, najważniejsze jest to, żeby było na pewno, tak.
<laughs> Myślę, że podsumowując ten temat, mam taką myśl, że każdy z tych elementów jest ważny, prawda? Czy myślisz, że jesteśmy w stanie powiedzieć, że któryś z tych elementów jest najważniejszy?
Ja myślę, Janku, że najważniejszy jest pośrednik, który korzysta z tych narzędzi. I oczywiście każdy pośrednik będzie miał też swoje ulubione programy czy CRM-y, które go wspierają. Niekoniecznie narzędzia, które dla mnie są najlepsze, będą też najlepsze dla innych agentów.
Dziękuję Ci bardzo za tą rozmowę. Było to takie zwięzłe, sądzę, dość konkretne przedstawienie, w jaki sposób pracujemy. Myślę, że zarówno pośrednicy, którzy nas oglądali i słuchali, są w stanie sobie coś z tego wyciągnąć, jakoś się zainspirować, jak i osoby, które samodzielnie sprzedają, być może otworzyły się oczy, że są pewne narzędzia, z których mogłyby skorzystać. Jeszcze raz bardzo Ci dziękuję.
A jeśli wy korzystacie z innych narzędzi, to chętnie o tym poczytamy. Dajcie nam znać. Dziękujemy Wam bardzo za wysłuchanie naszego podcastu.
Zapraszamy również na nasz Spotify, Instagram i widzimy się nie tylko w komentarzach, ale i na następnym podcaście. Cześć!
Dziękujemy bardzo.